Baza wojskowa tu była na pewno, mamy pozostałości, brama wjazdowa.
Myślę szybko, bo ja...
Tu jest ścieżka. Tam są jakieś budynki, tam coś jest, ale... O kuźwa. Patrzcie pod nogi, bo jest dużo dziur. Tam nie, później. Uważaj. Najpierw idziemy za ten budynek. Tam coś jest dalej, ale tam jest płot. Słyszałeś? Kacper? Tu jest ryb. Może się trochę podejdziemy. Coś dużego było. Nie no. Coś przestraszyliśmy. Pozostałości kolejne. Tam jest płot. I osoby tubylcze, czyli spindalamy. I dochodzimy do ostatniego punktu. W tym miejscu oczywiście. Czyli jakieś tam magazyny. Nie wiem, czy to może był koszarowy. Na pewno jakiś dyspozytornia tego paliwa. Wszystko zryte. Wszędzie beton, wszędzie cegły, wszędzie pozostałości, rurki, nie rurki, zbiorniki, nie zbiorniki. No ale to już było zabezpieczenie. To poszło. No. No, sporawy. Tam rura wystaje z ziemi. Lampa była. Węże pełno, wszędzie się walają pod nogami. Kolejny zbiornik. Boję się. Oj tam. Zawal. A my idziemy tam. Na razie może być?
Na tabliczkach pisze ten, informacja. Teren prywatny, zakaz wyrzucania śmieci. Nie pisze nigdzie zakaz wejścia. Czyli na legalu. Są nawet płyty betonowe wykręcone. Ej, tranzyt kolejowy. Są tory. No. Kasper, chodź zobacz. Tu była ten, dyspozytornia kolei. Idą, no, naciągi do zwrotnic. I proszę, o kurwa. Zwariowałem. Tego się nie spodziewałem. Tego się naprawdę nie spodziewałem. I przepompownia? Proszę bardzo. Podjeżdżał wagonik i już w rury szły, a rurami do zbiorników. Ale wszystko zaryte, kurwa. Patrz pod nogi, Kacper. Przekaż to marzenie. Fajne. Dobre. Godne uwagi. Ciekawe. To jest urbex. Militarystyczny urbex.